Się tego wstydził i to bardzo.
Słynny szef kuchni i kucharz amator.
Kto ją zrobił? Malarz? Szukam drugiego kucharza. Może pan stracić gwiazdkę? Mogę.
Skazani na współpracę.
Osiągniemy wyżyny sztuki kulinarnej. Nie mamy takich ambicji. Cynamon, lotos? Oni nie lubią zmian. Antrykot i frytki. Nie. Nie dam. Papa, gwiazdki. Zwalnia mnie pan? Tak.
Faceci od kuchni. W środę o dwudziestej w siódemce.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Gripex Hot Intense. Działam.
Maluchy uczą się na wiele sposobów, ale ten najlepszy łączy naukę z zabawą. Lego Duplo na wielki start.
Zimno. Zimno. Zimniej. Ciepło. Cieplej. Jeszcze cieplej. Jeszcze cieplej. Mm, najcieplej. Burger Drwala rozgrzewa zimą.
Będzie już Mikołaj, prezenty rozwozi. Ej, wyborną Goplaną będzie nas uchodził.
Goplana na święta.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Tańszy koszyk tu ma.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Bo w Lidlu to się opłaca. Tańszy koszyk tu ma.
Sprawdziliśmy cenę koszyka piętnastu przykładowych produktów dostępnych w Lidlu i w Biedronkach w dziesięciu województwach. W Lidlu koszyk był ponad sto złotych tańszy niż w Biedronkach.
Lidl, to się opłaca.
Wiecie, co się opłaca? Opłaca się świętować każdego dnia. Od czwartku w Lidlu. Wszystkie praliny Ferrero i Raffaello. dwa plus jeden za grosz. A z aplikacją Lidl Plus wszystkie kiełbasy i wędliny w kawałku marki Pikok od Krajana trzydzieści procent taniej. I mandarynki w skrzynce dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za aż dwa przecinek trzy kilograma. Przed świętami jesteśmy otwarci dłużej. Sprawdź, jak pracuje Twój sklep na lidl kropka p l.
Lidl, to się opłaca.
W P K O Banku Polskim najlepiej Wam życzymy.
Cześć, jestem Bartek. Człowiek, który został bombką.
Życzę wam, abyście zawsze byli obrotni.
A ja życzę wam śpiewającego wejścia w nowy rok.
Psik, idź stąd. I niech koty trzymają się z dala od waszej...
I żebyśmy wszyscy byli piękni i młodzi.
O matko, obok tego potłuczonego?
Życzymy wam z serca pełnych nadziei i miłości świąt. Dla wszystkich, wszędzie.
P K O Twój Bank Polski.
Teściowie trzy. Sprawdź w wypożyczalni playera.
Przyjdź po karpia dziś do Lidla, karpia, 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 karpia zrób. Leć do Lidla dziś na skrzydłach, smak tradycji polskiej płata złów. Ruszaj więc świąteczną porą, taki, taki, taki karp to skarb. Karpia.
Codziennie dostarczany do naszych sklepów polski świeży karp płat czterdzieści siedem procent taniej, tylko dwa osiemdziesiąt dziewięć za sto gramów. A z kuponem Lidl Plus jeszcze taniej, dwa czterdzieści dziewięć za sto gramów.
Lidl, to się opłaca.
Antek ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości. Zosie dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Na kaszel suchy i mokry.
Czasem obawiamy się tego, czego nie rozumiemy, ale nauka rozwiewa te obawy. Współczesne reaktory to jedno z najbezpieczniejszych źródeł energii. Wiecie, że mają wiele warstw ochronnych i pozwalają ograniczać emisję C O dwa? Elektrownie jądrowe zajmują niewiele miejsca, pomagając chronić różnorodność natury. Jesteśmy częścią nowoczesnego świata, który czerpie siłę z nauki. Czas na polski atom.
Co ci się marzy w święta?
Ryba.
Renifery!
Złoty bilet.
Pierwszy gwiazdkowy prezent!
A czy dzisiaj ktoś ten prezent rozpakuje?
No wyduś wreszcie.
Gwiazdko, gwiazdko, święt!
Marzą mi się wspólne święta jak z bajki.
Filmy w siódemce to spełnienie marzeń.
Popatrzcie.
Co jest?
Ktoś tu zgasił światło.
A potem się obudzę.
Święta w siódemce. Wszystko, co ci się marzy.
Na program zaprasza sponsor, właściciel marki Adalberts, producent cejlońskiej herbaty w opakowaniu ze złotym słoniem.
Sponsorem programu jest producent leku na opryszczkę Heviran Comfort Max.
Na program zaprasza sponsor, producent tradycyjnego majonezu kieleckiego.
W poprzedniej części Joanna jest wściekła, gdy zauważa swojego syna rozmawiającego z ojcem, który niedawno wyszedł z więzienia.
Zmieniłem się. Znalazłem pracę.